Kolejna firma w Warszawie to Mobitech Caravan Center. Obok mnie Piotr, którego już mogliście na naszym kanale zobaczyć. Kłaniam się, Piotrze.
Cześć.
Witam serdecznie, Piotrze. Dethleffs, od niedawna Benimar. Może zacznijmy od Dethleffsa. Fajne przyczepy kempingowe, Nomad, Camper.
Mhm.
Czym one się różnią, dla kogo są przeznaczone? Powiedz mi coś więcej.
Tak jak sobie przypominasz, rozmawialiśmy w zeszłym roku w Düsseldorfie o przyczepie, która nam się najlepiej sprzedaje u nas w firmie. Tutaj stoimy obok tych egzemplarzy, to są siedemset trzydzieści S K R w wersji Camper i Nomad, najbardziej popularne u nas wśród naszych klientów i też, e, można powiedzieć najlepiej przyjmowane przez klientów, ponieważ mamy liczną rodzinę, więc też celujemy w klientów, którzy mają liczną rodzinę. To są przyczepy jakieś sześć osiem osób nawet do spania w tych przyczepach, bardzo duże, bardzo popularne na Półwyspie Helskim, ale nie tylko. E, przyczepy, można powiedzieć, takie do s-, stacjonarne, do postawienia właśnie, czy to na Półwyspie Helskim, czy gdzieś na Mazurach. Bardzo, można powiedzieć, uniwersalne przyczepy i bardzo duże w środku, gwarantujące te trzy pokoje, gdzie oddzielnie mieszkają rodzice, oddzielnie mieszkają dzieci i oddzielnie mamy taki salon dzienny.
To może być trudne pytanie, ale patrząc na obie przyczepy, z przodu, z boku, z tyłu, one są no bliźniaczo do siebie podobne, a różnica w cenie jednak jest widoczna.
Mhm. Mhm. Są bliźniaczo do siebie podobne, jeżeli chodzi o układ w środku i o plan przyczepy. To są dokładnie te same przyczepy. Natomiast tak jak w samochodach mamy wersję, powiedzmy, podstawową, czy jakąś, powiedzmy, jak w Volkswagenach Trendline i Comfortline, to tu jest tak samo. Mamy wersję Camper i mamy wersję Nomad, które różnią się kolorami wnętrz, można powiedzieć designem, szafek, tapicerkami, jak również też wyposażeniem.
To co, zaczynamy od Nomada? Wchodzimy do Nomada?
Proszę bardzo.
Idziemy. Powiem Ci, że po pierwszym sezonie nad polskim morzem na kempingach widziałem mnóstwo tych Nomadów.
Mhm.
Naprawdę to są popularne przyczepy.
I to naszych Nomadów widziałem.
No właśnie, dużo Twoich Nomadów. Dlaczego, dlaczego akurat Nomad, powiedz?
Słuchaj, Nomad był, e, przyczepą i jest właściwie przyczepą taką najbardziej popularną z uwagi na to, że to była takie najbardziej, e, rozsądne cenowo rozwiązanie, dlatego że oferowało dokładnie rozkład ten, w którym jesteśmy, może nie w wersji podstawowej, a w takiej średniej, wyższej, natomiast był rozsądny cenowo w porównaniu z ekskluzywem, który w zeszłym roku był, była w zeszłym roku.
Właśnie, bo jest jeszcze wyższa półka. Hmm? Była.
W tym roku niestety już nie ma ekskluzywa. E, tą lukę zastąpił nam Beduin, z tym, że Skandynawia, który ma zupełnie inne rozkłady, w nim nie znajdziemy tego rozkładu. I w tej chwili Nomad stał się, można powiedzieć, topowym modelem, jeżeli chodzi o ten rozkład.
No to opowiadaj, co tutaj mamy do dyspozycji? Tych miejsc tutaj jest mnóstwo.
Miejsc jest mnóstwo. Po pierwsze to, co mówiłem, mamy salon, który możemy zamknąć drzwiami i odseparować. Jak przyjmujemy gości, możemy zamknąć sobie sypialnię i tą intymną część przyczepy.
I tu impreza.
I tutaj imprezujemy, dokładnie.
Mamy do dyspozycji dużą lodówkę, która jest tutaj z oddzielnym zamrażalnikiem, dużą kuchnię, jeszcze z taką ciekawostką, gdzie by powiększyć blat roboczy, powiększamy go przez taką wkładkę, przez co uzyskujemy i dodatkowy blat taki roboczy jeszcze podnoszony z boku.
Dzięki temu, tak.
Bardzo duże siedzenie, które naprawdę to jest, to jest bardzo duże, duży plus tej przyczepy, że mamy tak, że mamy stolik na jednej nodze stojący, który możemy przesunąć i sześć osób, nawet do ośmiu osób spokojnie sobie siedzi tutaj przy tym, przy tym stole.
To możemy przesunąć.
Tu mamy miejsce na telewizji, więc mamy idealny pokój, taki dzienny, można powiedzieć, taki living room, który...
I to jest też pierwsze miejsce do spania, prawda? Też możemy przekształcić.
Tak, to możemy przekształcić w miejsce do spania, to nawet dla, na trzy osoby. Natomiast co jest bardzo dużym atutem tej przyczepy, na Helu wszystkie przyczepy stoją tyłem do zatoki, żeby przedsionek był od zawietrznej. Więc mamy, stojąc w pierwszej linii, genialną panoramę na zatokę. To jest po prostu rewelacyjne rozwiązanie. Takiego rozwiązania nie ma praktycznie żadna inna przyczepa. Eee, można powiedzieć, że tak, nasze rozwiązanie, nasza przyczepa, nasza wersja przyczepy z tym rozwiązaniem jest najfajniejsza, bo oferuje również łazienkę z dużym prysznicem, która z kolei, która, której nie ma żadna inna marka takiego rozwiązania.
No właśnie, Piotrze, w takim razie od razu pytam. W tym roku fala caravaningu na, z powodu koronawirusa. Mhm. Ludzie chcieli się odseparować od innych ludzi. Czy zauważyliście w, w swojej firmie, firmy Mobitech, sprzedaż właśnie rozwiązań z własnym jakby węzłem sanitarnym?
Tak. My od dawna sprzedawaliśmy przyczepy z, jakby z pełnym węzłem sanitarnym. Mam tu na myśli ten stan, znaczy dużej wielkości prysznic, taki powiedzmy normalny domowy prysznic. Od początku sprzedawaliśmy, a w tym roku to już w ogóle sto procent sprzedaży to są przyczepy z dużymi prysznicami.
No dobra, to idziemy w głąb.
I ta przyczepa, to zapraszam Ciebie do środka.
Tak, idziemy w głąb.
Przeszliśmy do pokoju dziecinnego, gdzie mamy dwa piętrowe łóżka. Możemy też, jest opcja, żeby zrobić drugą parę piętrowych łóżek, więc mamy cztery miejsca do spania dla dzieci. Ale akurat w tej wersji mamy pokój z dwoma łóżkami plus miejsce takie dzienne dla dzieci, które mogą sobie tutaj, nie wiem, obejrzeć film, pograć na komputerze. To wszystko też jest zamykane tymi dwoma jakby pełnymi drzwiami.
Są tutaj.
Tak, tymi drewnianymi, co nie jest harmonijką papierową, nie jest jakąś tam tkaniną, tylko jest po prostu drewnianymi, pełnymi drzwiami.
Mhm.
To mamy ten drugi pokój i tu, gdzie stoisz, mamy sypialnię, można powiedzieć, rodziców z dużym łóżkiem metr sześćdziesiąt i co najważniejsze, z bardzo fajną, dużą łazienką.
Ja tu się mieszczę, bez problemu.
A wejdź pod prysznic, zobacz, że normalnie wejdziesz pod prysznic i, i się zmieścisz. Nawet przy twoich rozmiarach.
No, naprawdę. No. Zawsze o tym mówię właśnie.
<laughs> Proszę bardzo. Właśnie dlatego o tym też powiedziałem, żeby podkreślić. Proszę bardzo. Bartek spokojnie wchodzi pod prysznic i się mieści.
Taką przyczepę możemy na przykład na stałe podłączyć do wody, do ujęcia wody, do kanalizacji?
Tak, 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 tak. Ona ma coś takiego jak pakiet prysznicowy, który nam gwarantuje coś takiego, co się nazywa złączem wody miejskiej. To znaczy podpinamy tylko węż, wąż ogrodowy i mamy zapewnioną stałą, stałe zaopatrzenie w zimną wodę. Oczywiście w przyczepie też jest terma do podgrzewania wody ciepłej, pięciolitrowa. My zwykle ją zmieniamy, na, oferując po prostu większą termę dziesięciolitrową bądź gazową, bądź gazowo-elektryczną, taką, żeby w przyczepie była cały, cały czas ciepła woda.
No dobra, to powiedz mi, przyczepa stacjonarna, ale gdzieś tam e, może ktoś ją holować.
Mhm.
Jakie D M C?
D M C jest dwa tysiące w przypadku kampera, dwa tysiące dwieście w przypadku Nomada.
Czyli kawał, kawał holownika musimy mieć do
No musimy mieć już jakiegoś suwa bądź wana.
Okej. Cena tego modelu?
Cena tego modelu to w zależności od wyposażenia można powiedzieć, że jakieś sto dwadzieścia, w zależności też od kursu euro, bo to nam bardzo determinuje. No powiedzmy do stu pięćdziesięciu, coś takiego. To jest ten rząd wielkości. To wszystko w zależności od kursu euro i od wyposażenia tej przyczepy.
Okej.
W tej przyczepie w tej chwili, w tej przyczepie, w której w tej chwili stoimy, ona jest tak, można powiedzieć, optymalnie skonfigurowana. Eee, nie trzeba tutaj dużo do, do Nomada dokładać, żeby osiągnąć ten poziom, który tutaj mamy. Jak y, tą dużą łazienkę, pakiet prysznicowy, duża lodówka, no i jeszcze parę bajerów.
Okej. Idziemy do drugiej przyczepy, bliźniaczej, ale jednak innej, prawda?
Idziemy do kampera.
Do kampera.
Zapraszam.
<laughs> Niby przyczepa, a Dethleffs Camper. No tutaj producent sobie leci z nami w kulki, prawda? Z tym nazewnictwem.
Tak, dokładnie tak.
<laughs>
No ale ma tą nazwę opatentowaną od lat i przyjętą. Chociaż czasami klienci się mówią, mylą, jak oferuję kamper, mówię, no kamper, kamper, ale ja chcę, żeby to była przyczepa. A to jest przyczepa, więc
No właśnie. Jesteśmy w, w Dethlefsie Camperze, który jest tańszy i powiem Ci, ja wiem, że to są kwestie takie indywidualne, natomiast tu wnętrze mi się podoba bardziej niż tam.
jest tańsze. Słuchaj, no to jest wszystko kwestia gustu. O gustach się nie dyskutuje, natomiast tutaj osobiście dla mnie też to, to wnętrze jest cieplejsze i dlatego też wydaje ci się, że jest, że jest fajniejsze.
Właśnie.
A, ale jak mówię, no to są, o gustach się nie dyskutuje. Jedni klienci preferują Nomada, jedni preferują kampera. Dobrze, że jest wybór.
No właśnie. E, ta przyczepa jest tańsza, prawda? I to dosyć znacznie.
Ta przyczepa jest tańsza, może nie dosyć znacznie, bo w podstawowej cenie to jest, z tego co pamiętam, około półtora tysiąca euro.
To drobne, drobne.
Natomiast <laughs> w przypadku przyczep i kamperów to są drobne.
<laughs> Dokładnie.
Natomiast też różni się trochę wyposażeniowo, co powoduje tą różnicę w cenie, bo powiedzmy sam kolor szafek nie powoduje tej różnicy ceny. Natomiast przyczepa, układ ma dokładnie taki sam jak Nomad, tylko tyle, że ma inne wnętrze, jest to, można powiedzieć, inny poziom, inny design w środku.
Rozmawiałem z twoją mhm. żoną i pytałem ją o możliwość takiej przyczepy użytkowania również zimą. Ona powiedziała, że jak najbardziej w tych warunkach właśnie takiej zimy w Polsce, dlaczego nie?
Mhm.
To jest elektryczna podłoga, prawda?
Tak, tu jest elektrycznie podgrzewana podłoga. Przy czym Można powiedzieć, że użytkować przyczepę można, mo, każdą można w zimę. Jeżeli ma tylko odpowiedniej mocy ogrzewanie. Tutaj ogrzewanie ma pięć kilowatów, więc spokojnie, nawet jeżeli to nie jest w cudzysłowie wersja zimowa, to można spokojnie w zimę ją użytkować, dlatego że izolacja jest na tyle dobra, że i moc tego pieca jest na tyle duża, że spokojnie w zimę może. Ja sam spałem w takiej przyczepie przy minus dziesięciu stopniach, więc bez problemu żadnego.
Bez problemu.
W pewnym momencie.
Właśnie, zachęcamy do zimowego caravaningu przez cały rok.
Teraz dużo klientów od nas kupił, kupuje przyczepy właśnie po to, żeby je postawić w górach. W zeszłym tygodniu wydaliśmy Beduina Skandynawię właśnie, która pojechała w Dolomity.
Pięknie, pięknie. Sam bym pojechał, a ty nie byłeś na, a ty nie byłeś na urlopie.
Ja też, ja też.
A w nawiązaniu właśnie do tego, że nie byłeś na urlopie, powiedz mi, Piotr, abstrahując od przyczepy, w której jesteśmy, jak oceniasz ten rok?
Nie byłem niestety.
Zwariowany rok, na pewno zwariowany.
Zwariowany, no nietypowy bardzo.
Natomiast właśnie, powiedz, jak by, jaki był i według ciebie jaki będzie ten przyszły sezon?
Znaczy tak jak powiedziałeś, no rok, e, ten sezon właściwie dwa tysiące dwudziesty był kompletnie zwariowany. Aczkolwiek dla nas, dla nas był to bardzo dobry rok, naprawdę bardzo dobry rok, my jesteśmy bardzo zadowoleni z tego. Myślę, że był po pierwsze zwariowany przez pandemię, którą mamy i po prostu no tutaj ludzie starali się, starali się szukać jakiejś bezpiecznej formy wypoczynku, a caravaning taką zapewnia, to jakby w stu procentach. To jest jedna rzecz, a druga rzecz, myślę, że w końcu caravaning zaczął być modny w Polsce i to, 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 to zaczęło być alternatywnym jakby sposobem spędzania wolnego czasu, nareszcie. I to, to myślę, że klienci zauważyli. E, oczywiście, że tam w, zawsze z tyłu gdzieś była ta pandemia, natomiast większość, dużo klientów już po prostu zauważyło, czy powiedziało, już mam dosyć jeżdżenia do hoteli, już mam dosyć tego ubierania się na śniadanie, obiad i kolację, chcę po prostu mieć luz. I tak jak ja pamiętam, jak jeżdżę na, na Hel z przyczepą i zdarza, czasami się zdarza, że po prostu chodzę cały dzień w kąpielówkach, no to też to też ludzie zauważyli po prostu, że mogą cały dzień przechodzić sobie w kąpielówkach, bo są cały czas u siebie.
Myślisz, że ten trend uda się utrzymać na przyszły rok? Wydaje mi się, że tak. Natomiast czy uważasz, że ten słupek nie spadnie?
Znaczy wiesz co, trudno jest tak prognozować, to ja nie jestem tutaj żadnym prorokiem i jestem daleki od tego. Natomiast to, co powiedziałem, że koronawirus to jest jedno, który spowodował te, te, te zawirowania, te wzrosty u nas. Natomiast druga sprawa, że myślę, że klienci docenili e, taką formę spędzania wolnego czasu i tą wolność, którą, da, którą daje caravaning. To jest taka druga rzecz, która w tle, jakby na drugim planie była zauważona przez nas. Natomiast jak będzie, no trudno powiedzieć naprawdę. Nie wiem, co nas czeka. Myślę, że nikt z nas nie wie, co nas czeka z, z pandemią i z, z ekonomią.
Zobaczymy, no czas pokaże, no ale ja myślę, że to, to, to co widać po prostu, społeczeństwo się bogaci z roku na rok, to jest, to jest jedna rzecz, a druga rzecz, no zaczynamy coraz szybciej gonić ten Zachód i myślę, że go w jakimś tam, w jakiejś perspektywie czasu dogonimy i będzie u nas takie samo nasycenie, mam nadzieję, kamperami, przyczepami jak w zachodniej Europie.
Oby, oby.
Bardzo bym sobie tego życzył i wszystkim nam.
Ja, ja ci też tego życzę. Idziemy może wreszcie do jakiegoś samochodu.
Zapraszam.
Piotrze, od niedawna, no w sumie jeszcze od niedawna można by tak powiedzieć, nowa marka w ofercie waszej firmy.
Tak, tak. Tak, to jest nasz, można powiedzieć, nowy nabytek, z czego jesteśmy bardzo zadowoleni, bo jesteśmy jednym z dwóch autoryzowanych dealerów w Polsce. Marka bardzo fajna, która nam się bardzo podoba, bardzo dobre samochody, bardzo dobrej jakości, a co najważniejsze, na samochodzie, gdzie został dwulitrowy silnik. I to jest jako jeden z nielicznych.
Jako jeden z nielicznych.
Można powiedzieć, że Ford w tej chwili jest jedynym podwoziem, który ma dwulitrowy motor.
Mhm.
Fiat, Citroen już wyszli z tego, niestety wyszli z tego silnika.
Oczywiście mówimy tutaj o niskiej akcyzie. Tak, gdyby ktoś jeszcze nie pamiętał, ja w każdych materiałach podkreślam tą niską akcyzę.
O niskiej akcyzie, tak. Mhm.
E, opowiadaj o samochodach. Półintegrę już widzieliśmy u innego dystrybutora, ale macie też fajną alkowę również z tym pakietem Nordkap Auto.
Mhm. Tak. To jest też bardzo dobrze sprzedający się u nas samochód od zeszłego roku. Dużo żeśmy sprzedali tych aut. Samochód z alkową pięcioosobowy. Pięcioosobowy do jazdy, co chciałem podkreślić. Z też bardzo fajnym wyposażeniem, bo sto siedemdziesiąt koni motor i automatyczna skrzynia biegów. Co jest i przy tej cenie, którą oferuje Benimar, to jest absolutny bestseller.
No to jak już powiedziałeś, to dokończ ten temat ceny.
Cena w tej chwili tego Benimara powinna się zamknąć w jakiś, powiedzmy, też w zależności od wyposażenia, powiedzmy, i kursu, między dwieście siedemdziesiąt a dwieście dziewięćdziesiąt tysięcy.
To nieźle. Poniżej trzystu na obecne trendy w rynku ok.
Poniżej trzystu, dokładnie tak. Gdzie wszystkie Fiaty w tej chwili i Citroen yy, są po, zaczynają się właściwie od trzystu.
Tak.
To jest naprawdę bardzo, bardzo dobra cena, zwłaszcza że przy tym wyposażeniu, gdzie mamy automatyczną skrzynię, sto siedemdziesięciokonny motor, pakiet zimowy, yy, solar, kamery cofania, to wszystko jest w tej cenie.
Okej. Piotrze, jak mówimy...
To nie jest podstawowy samochód, właśnie to chciałem powiedzieć.
Ja wiem właśnie o tym. Piotrze, mówiąc o cenach, chcę Ci zadać takie trudne pytanie, bo to one jest trudne. Bardzo wielu czytelników pisze do nas, dlaczego wszyscy mówią o cenach w euro. No i tłumaczę, że kurs jest różny i on w czasie pandemii mógł naprawdę skoczyć.
Tak.
Natomiast nie uważasz, że polskie firmy sprzedając w Polsce powinny podawać ceny jednak w Polsce i brać na siebie to ryzyko tego zmieniającego się kursu?
Bardzo się zmienia. Słuchaj, to jak chcesz, to bardzo cię proszę, weź to w ryzyko na siebie. <laughs> Ja, wiesz co, przy tych zmianach, które teraz były, my nie jesteśmy w stanie, bo ona nam zżera całą marżę i, i, i nawet więcej. Po prostu nie jesteśmy w stanie tego robić.
Myślę, że o tym trzeba warto mówić. Po prostu, jak to wygląda również z waszego punktu.
Mhm. Mhm.
No trzeba mówić o tym, że kurs jest uzależniony od euro. My nie jesteśmy takim importerem jak na przykład, nie wiem, Volkswagen Polska, który sprowadza tysiące tych samochodów, albo dziesiątki tysięcy tych samochodów, może dziesiątki to nie, ale powiedzmy naście tysięcy samochodów. I on jakby w ramach koncernu, który działa globalnie na świecie, jakoś to może sobie te zmiany gdzieś tam rekompensować.
Rekompensować.
My nie jesteśmy w stanie tego zrobić, niestety. No każdy z nas jest oddzielnym podmiotem, gdzie bezpośrednio importujemy, po prostu no nie jesteśmy w stanie.
Jasne. Piotrze, idziemy do alkowy, pokażesz nam alkowę?
Zapraszam. Tak.
Może zacznijmy od tego w ogóle, że ten samochód zupełnie troszeczkę inaczej wygląda, prawda, z zewnątrz. Wreszcie nie biały, nie biała szoferka.
E, tak, tak. Tutaj chciałbym zwrócić uwagę na jedną rzecz. To jest samochód z pakietem Nord Autocab i ten pakiet jakby determinuje nam srebrną szoferkę i dużo wyposażenia takiego standardowego, gdzie w przypadku tego samochodu to jest sto siedemdziesięciokonny silnik plus automatyczna skrzynia biegów.
Mhm.
Plus pakiet zimowy, plus taki jeszcze pakiet delivery, który ma y, kamerę cofania, solary i tam parę jeszcze innych rzeczy.
To ciekawe, prawda, że hiszpański producent wreszcie zaczął robić samochody przygotowane do całorocznego użytkowania. Wreszcie.
Ciekawe, to, to prawda, ciekawe. Aczkolwiek, y, jak się okazuje, Benimar <clears throat> zaczął być coraz bardziej popularną marką w całej Europie. I z racji tego, że jest sprzedawany na przykład, nie wiem, do Anglii i zaczyna być sprzedawany też do Europy Północnej, no po prostu wprowadzili taki pakiet. Jakby siłą rzeczy, no rynek myślę, że narzucił takie, takie, o, takie po prostu oczekiwania, takie wymagania.
Jasne. Idziemy do środka. Benimar zrobił robotę, prawda, na przestrzeni ostatnich lat.
Tak, tak, bardzo, bardzo poszli do przodu, naprawdę przede wszystkim z designem, który jest, uważam, że w ogóle no, bezkonkurencyjny.
Za te pieniądze zdecydowanie.
Za te pieniądze jest rewelacyjny. Poza tym, ponieważ my wcześniej sprzedawaliśmy również włoskie marki, takie jak Laika, tamten design był na owe czasy, można powiedzieć, ponadczasowy, taki zupełnie inny.
Mhm.
Potem był okres y, takiego, można powiedzieć, designu trochę nijakiego, zwłaszcza, bo to przodowały niemieckie firmy, które ten design jest, no różne, no też nie dyskutujemy o, o gustach, w każdym razie taki akceptowany przez Niemców. Natomiast Hiszpanie znaleźli w tym wszystkim, uważam, że bardzo fajny taki złoty środek, łącząc nowoczesny design z bardzo dobrą jakością. I to potwierdzają nasi klienci, którzy kupili od nas auta, którzy są bardzo zadowoleni z tych aut. Praktycznie nie mamy niezadowolonego klienta, który był niezadowolony z użytkowania tego samochodu.
Mhm. Pięć miejsc tutaj mamy, tak jak powiedziałeś.
Pięć miejsc do jazdy, tak, pięć miejsc do jazdy w alkowie. Przy czym chcę powiedzieć, że pięć miejsc jest dlatego, że mamy rozwiązanie z półintegry. Dwa oddzielne łóżka z możliwością połączenia na jedno duże, bo zwykle sześcioosobowe alkowy mają z tyłu łóżko w poprzek.
Zgadza się.
I to jest taki, taki, można powiedzieć, standard dla sześcioosobowych samochodów. Natomiast tutaj to jedno miejsce jest mniej, z uwagi na to, że mamy te dwa pojedyncze łóżka, no i to rozwiązanie właśnie jest trzema miejscami do spania, dwoma w alkowie. Tutaj stolik, czyli nasz living też można przekształcić na łóżko do spania.
To jest sporo miejsca tak swoją drogą.
Tak.
Przednie fotele są obrotowe, więc tutaj ta przestrzeń jest spora.
Oczywiście, że tak. Tak, tak, tak. Bardzo fajnym rozwiązaniem tutaj w tym livingu, to może zaraz pokażemy to, jest oprócz dwóch siedzeń e, z pasami przodem do kierunku jazdy, taka można powiedzieć kanapa bokiem do kierunku jazdy, która jest bardzo duża, która nam zapewnia, można powiedzieć, siedzenie dla sześciu, nawet siedmiu osób.
Mhm, mhm, mhm.
Bardzo fajne rozwiązanie, z dużą ilością szafek, dużą ilością schowków.
Tak, tu jest schowek na alkohol.
<laughs> No tak.
Tak. Znalazłem go.
Znawca.
<laughs> Znalazłem go.
Ale to wiesz co, to tu masz alkohol, a tu masz z kolei coś do alkoholu, gdzie możesz sobie wstawiać butelki bez problemu, nie otwierając całej lodówki.
No właśnie. Mhm.
Bardzo fajne rozwiązanie, które oferuje Benimar tutaj właśnie przy lodówkę taką.
Nie wiem, co dalej, szczerze mówiąc.
Słuchaj, no dalej to trzeba kupować po prostu Benimary i jeździć nimi.
Tak myślałem.
Oczywiście, że tak.
<laughs>
Naprawdę bardzo fajne rozwiązania, bardzo fajne samochody. Automatyczna skrzynia sto siedemdziesiąt koni. Chcę powiedzieć, że samochody, jak nam mówią klienci z jazd, okazuje się, że nawet przy alkowie, można powiedzieć, charakteryzują się niewielkim zużyciem paliwa.
Tak, wiem. Te jednostki Forda są naprawdę przetestowane.
Tak, naprawdę rewelacyjne.
Tam można, tam można zejść poniżej dziesięciu litrów nawet.
Dziewięciobiegowa skrzynia. Tak, tak, tak.
Przy takiej dziadkowej jeździe, ale można, no de facto można.
No mamy klienta, który w półintegrze siedem i pół.
Nieźle. Z wiatrem z tyłu, z wiatrem z tyłu.
Nie wiem, jak on jeździł, nie wiem, jak jeździł, ale tak, takim, takim zużyciem się pochwalił.
Jasne. Piotrze, bardzo dziękuję za prezentację i przyczepy, i kampera.
Również bardzo dziękuję.
Powodzenia. Powiedz mi, czy teraz, gdy przychodzę do ciebie z walizką pieniędzy i chcę kupić pojazd, długo będę na niego czekał?
Możesz od ręki wziąć.
Mhm. Te samochody, które są tutaj, prawda?
Te samochody, już część z nich jest sprzedane, ale jakby mamy stałą, stałe dostawy, więc możemy... Z...
O to, o to nie muszę się martwić.
Nie, absolutnie.
Także jeżeli szukacie w Warszawie generalnego przedstawiciela Dethleffsa, Benimara, ale to nie wszystko, Posla, prawda?
Posla, Sunlighta, Campstera.
Sunlighta. Kurczę, no trochę macie tych marek.
Trochę mamy tych marek.
To Mobitech Caravan Center, tam was Piotr przyjmie. Dzięki, Piotrze.
Dziękuję bardzo i zapraszamy wszystkich.
Gramy? Gramy. Piotrze, chodzą słuchy, że sprzedajesz kampery, a nie masz serwisu. Pierwszy raz jestem u ciebie w biurze. Pierwszy raz mogę się zapoznać z swoją ekipą i mówisz, że serwis masz.
No właśnie.
I to nawet nie taki mały.
Znaczy przede wszystkim to my jesteśmy pełnym dealerstwem z prawdziwego zdarzenia od lat szesnastu, gdzie żyjemy z serwisu. Sprzedaż jest jak gdyby równoległą tutaj naszym działem w firmie, ale mamy bardzo rozbudowany dział serwisu. Chciałem Państwu przedstawić naszego szefa serwisu, który się zajmuje po pierwsze koordynacją serwisu, zarządzaniem serwisem, częściami zamiennymi, akcesoriami.
Katalog Rajmo leży, także...
Katalog leży, ale nie tylko, cały harmonogram prac serwisowych myślę, że jest na miejscu.
I, i to jest nasz trzon firmy, więc jakiekolwiek tego typu plotki po prostu są bezpodstawne, tak.
Obalasz. Czyli krótko mówiąc, do Was też można przyjechać na przykład na doposażenie pojazdu.
Oczywiście, że można do, do doposażenia, ale również co robimy? To robimy wszelkiego rodzaju naprawy. Nawet wszystkich starych kamperów, czy tam wiekowych jakichś kamperów, robimy remonty tychże kamperów, ale też od dłuższego czasu robimy naprawy powypadkowe i likwidację szkód bezgotówkową kamperów i przyczep kempingowych. I mamy naprawdę dużo klientów, jeżeli chodzi o, o tą, e, tą działkę, ponieważ pracujemy bezpośrednio z firmami ubezpieczeniowymi i przyjmujemy cały ciężar rozliczeń szkód komunikacyjnych na siebie.
Czyli Caravan Center, krótko mówiąc.
Dokładnie jest Caravan Center pełną gębą.
Okej. Jak można się, ostatnie pytanie, z Wami skontaktować w takim razie? Gdzie można Was znaleźć właśnie w Warszawie?
W Warszawie jesteśmy jeszcze na Ochocie, na ulicy Instalatorów dwadzieścia trzy. Numery telefonów, dokładne adresy są na naszej stronie internetowej mobitech c c kropka p l.
Mobitech C C kropka P L.
Także tam znajdziecie Państwo wszystkie namiary, znajdziecie namiary bezpośrednio do działu serwisu, do działu sprzedaży. Wszyscy jesteśmy tutaj dostępni dla Państwa i gotowi pomóc.